Nauczyli mnie w szkole niewiele, czytać, pisać i liczyć do trzech. Więc te duże radości przez parzyste wciąż dzielę i te małe tak mnożę, wystarczy dla wszystkich. Więc te duże radości przez parzyste wciąż dzielę i te małe tak mnożę dla wszystkich. I każdemu chętnie bym dodał, nie czekając nic w zamian od tak. I nikomu też ująć bym nie chciał, a przez życie przelecieć jak ptak.
Chcę Ninie nagrać, ile jest ludzi.
I nikomu
To masz ten aparat.
Nie, no ja chcę pokazać na telefonie.
Zapraszamy was tutaj, z tej strony jest jeszcze wolno, z tyłu, od strony e, Nowomiejskiej.
Ja ci wgram do telefonu.
W szkole niewiele, lecz na życie wystarcza, bo ja nie zasypiam swych gruszek w popiele, święcie wierząc, że to
Rower nie truje! I nie hałasuje! Rower nie truje! I nie hałasuje! Dwa koła dobrze! Cztery koła źle! Dwa koła dobrze! Cztery koła źle! Litr paliwa! To dwa piwa! Litr paliwa! To dwa piwa! Miasta dla rowerów! Nie dla samochodu! Miasta dla rowerów! Nie dla samochodu! Cała masa!
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy. Dobra. Ja muszę zacząć od podziękowań, bo ja nie wiem jeszcze ilu lat już było, ale chyba gdzieś tu są radiowozy, więc słuchajcie, podziękujemy policjantom, którzy naprawdę starali się jak mogli. E, tam stoją. No dobra, ten sam kolor, słuchajcie, ten sam kolor, ale jeszcze większe, e, pro, jeszcze większe staranie, to znaczy ci w niebieskich kamizelkach podziękujcie, naprawdę powiem brzydko, zarobista robota. No dobra, i Straż Miejska też nam pomogła, ale Straż Miejska dzisiaj była lepsza od policji, bo przyjechała na rowerach. Ekstra. Ekstra.
Chyba, chyba było dzisiaj nas rekordowo, ale to liczcie. Dobra, to teraz zrobimy tak. Oni e, biorą kalkulator i liczą, ponieważ pewno było, e, spodziewaliśmy się was około sześciuset. Tyle zrobiliśmy szprewówek.
Dwa razy więcej!
Kilkaset osób nie dostało. Ja też nie, no żeby było. E, ale teraz tak mam, słuchajcie, na, w oczekiwaniu na podanie liczby uczestników chcę wam serdecznie podziękować, że przyjechaliście na, na masę krytyczną, że pokazujecie, że się da jeździć rowerem po Łodzi. I teraz mam prośbę do tych wszystkich, którzy już byli na masie krytycznej, pokażcie tym obok siebie, a ci, którzy są po raz pierwszy, zobaczą rowery górą. Więc zacznijcie robić delikatnie miejsca koło siebie, tak żeby nikomu rowerem podnoszonym do góry nie zrobić krzywdy. Ja wiem, że jest ciasno.
Nagrać cię będziesz podnosić.
Nie, ty sobie podnieś.
Przyjacielem już jest!
Dobra, pytanie, kto pamięta, jaki jest rekord e, wszechczasów łódzkiej masy krytycznej?
tysiąc dwieście!
No dobra, to był jego rekord.
tysiąc dwieście!
Tak więc, proszę Państwa, e, no dobra, dzisiaj Łódź zwiedziło, no po raz pierwszy w historii powyżej tysiąca, dwadzieścia osób powyżej tysiąca, tysiąc dwadzieścia osób. No dobra, i teraz się przyznać, kto zamówił pogodę. Dobra, dzięki serdeczne, tak więc jeszcze raz, e, pokażmy wszystkim, co myślimy o rowerach. tysiąc dwadzieścia rowerów, rowerów, Boże, już mi się język plącze. tysiąc dwadzieścia rowerów, rowery, rowery, rowerów!
Jazda dla roweru!